Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem o tym, czy Skye jest lesbijką. Oczywiście w odcinku można zauważyć, jak do dziewczyn niektórych z jego trolu, na przykład Everest albo te właśnie inne, no, między innymi Zuma, można to zauważyć. Ale ty, ale w innym odcinku można zauważyć, jak się klei bardziej to do... Czekajcie, gdzie to jest? Jakby to tak pokazać. Bardziej do Marshalla i do Chase'a. Ale były jeszcze dwa przypadki z Rukim. W jednym odcinku było jeszcze do Trackera. Ja to tak zauważyłem. Więc ona bardziej chyba woli chłopaków niż dziewczyny. A co do Coral, to ona się z Coral przyjaźni. Powtarzam, przyjaźni się z Coral. A bardziej klei się do chłopaków niż do dziewczyn. Więc moja jedyna teoria brzmi następująco, że ona no nie może być lesbijką. Moja teoria, że nie jest. Bo skoro bardziej klei do chłopaków niż do dziewczyn, to pozostaje opcja taka, że ona bardziej woli chłopaków od dziewczyn, więc według mnie nie jest. To tyle. Ech, nie wiem, jak wy myślicie, ale jak chcecie, to możecie napisać w komentarzach. To tyle. I bye bye!